Dzień dobry, witam w drugiej części moich zakupów i przechodzę do prezentacji dalszych zakupów. To kupiłam takie mm, alkoholowe, w promocji były y, pisaczki i one prezentują się tak. I za chwilę zrobię z nich, y, będę nimi malować na kartce i zobaczymy, jak się prezentują. Tu mamy taki kolorek, no numer sto siedemdziesiąt cztery i piszę tak. Jeden tu jest grubsze, a tu cieńszy. Następnie mamy taki sto dziewięćdziesiąt pięć, to jest niby granat i taki. Oj, przepraszam. Taki kolorek to jest. Już podniosę może, żeby to lepiej było widać. Taki i taki. No i teraz dwa następne to będzie sto osiemdziesiąt siedem, sto osiemdziesiąt sześć, sto osiemdziesiąt sześć, tak. To mamy tak i tak. To jest sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt siedem i sto osiemdziesiąt sześć. Takie. I jeszcze coś takiego z niebieskiego, pod niebieski sto osiemdziesiąt jeden. I sto osiemdziesiąt jeden. I teraz dwieście osiem, dwieście osiem i dwieście czterdzieści dziewięć. Jest takie ciemniejsze, proszę. dwieście czterdzieści dziewięć i dwieście, dwieście osiem. Tak. I teraz taki zielony.
On ma numer dwieście dwadzieścia sześć. Taki. Teraz będą dwa brązowe. dwieście. I następny taki brąz. O, ten jest bardzo ładny brąz. W końcu coś brązowego w Action. dwieście pięćdziesiąt pięć. Tak i takie proszę. I zostały nam jeszcze dwa. To będzie taki dwieście dwadzieścia trzy. To tak chyba do malowania jakiejś buzi, może jakiegoś ciała. O, ja to postawię tak. Taki, nie wiem. No i tutaj mamy też taki sto czterdzieści i taki czterdzieści taki. To jest, i kupiłam sobie jeszcze takie farbki, które już wykorzystałam do zrobienia tła. Oj, przepraszam. Tu mam tu już końcówkę. I co one mają? One są strasznie gęste. Nie wiem, czy będzie widać. O, i takie farfloce są na nich. Widzicie? I dobrze, trochę poczepię, żeby nie było, że nie czepię. I jak się steguje, to robi się takie, takie glutki się robią. O, o widzicie? To tak jeszcze pokażę. Najlepiej to się rozpylał ten kolor, tak. Może jeszcze pokażę. O, widzicie? I on, no tak okrągło, ale przynajmniej robi takie, takie, takie kropeczki roztegowane, a nie takie glutki. No to jest... I tutaj jeszcze jeden pokażę. Też takie glutki robił. Właśnie te niebieskie najwięcej to glutki robiły, te fioletowe trochę lepsze. O, widzicie? O, i to takie w jednym miejscu taka ciapka. No nie wiem, no chyba, że ja coś źle robię, no. Już troszkę wody dolałam.
Jeszcze <clears throat> dam ten. Ten w ogóle jeszcze nie używałam. Zobaczymy, może będzie tak jak ten, ten fioletowy. Też lepiej była z tymi tuszami, <laughs> bo niestety nie zauważyłam, a skończyła mi się pamięć na komputerze. Ja już sobie wzięłam i rozmyłam to wodą i tak to wygląda. No i ostatni test tego zrobimy, jak pryska. Mam nadzieję, że te fioletowe lepiej będą pryskać, tak jak mówiłam. No, nie wiem, jeszcze może więcej poteguję. No, nie, no nie rozpryskuje się, takie więcej ciapki robi, ale już no lepiej niż, niż ten na przykład, niż ten niebieski, tak jak pokazywałam ten niebieski, no to jeszcze raz może spróbuję. Troszkę wody dolałam do niego, może nie, no, no nie, no. No taką grudę robi ten niebieski. Także no, trochę wody to wyjdzie to mniej więcej tak. Tu i jeszcze pochwalę się, co dostałam. Dostałam takie koniczynki, dostałam takie motylki i już z tego wzięłam, bo dostałam też takie serduszka, to chyba wtedy kupione. Już z tego korzystałam. Takie serduszka też do tego dostałam jeszcze. Takie i takie. No. I na tym skończę swoją prezentację. Dziękuję za uwagę. Proszę łapkę w górę, komentarze. W ogóle proszę łapkę dawajcie wszystkim skraperkom, bo ich to cieszy. I żegnam. Do następnego.